O ogłoszenie wyników. A nie? Przepraszam, przepraszam, o wyczytanie z listy i z imienia i z nazwiska obecnych na sesji radnych, a wyczytanych radnych o podanie karty do głosowania, oddanie głosu przy przygotowanym do tego celu miejscu i wrzucenie do urny kart do głosowania.
Państwa, Państwa przypomnę regulamin głosowania. Stawiamy znak X w kratce po prawej stronie nazwiska. Jeżeli skreślimy nazwisko, oznacza to głos nieważny. Pan Jan Balicki, bardzo proszę. Pan Marek Bryk.